Szanowni Państwo, nasza kolejna nagroda, tym razem nagroda miesięcznika Niezależna Gazeta Polska Nowe Państwo. Patrzę, jeszcze widzę, że nie widzimy laureata. Nie mieliśmy wątpliwości, że tak naprawdę każde wydanie każdego naszego pisma będzie poświęcone również przybliżaniu się do prawdy o przyczynach katastrofy smoleńskiej, że musimy stawić czoło temu kłamstwu, które będzie z Moskwy płynęło i rzeczywiście ono nawet nie popłynęło, ono się rozlało. Ale wiedzieliśmy również, że jest z nami człowiek do zadań specjalnych, powiem tak kolokwialnie. Człowiek, który, ja już nawet nie wspominam o działalności opozycyjnej, ale powiem tylko o tym, co było po roku 89, bo przecież pierwsza lustracja Antoni Macierewicz, później rozwiązanie postkomunistycznych wojskowych służb informacyjnych Antoni Macierewicz. I wiedzieliśmy, że właśnie w osobie pana ministra, pana posła będziemy mieli oparcie i nie zawiedliśmy się. W zeszłym roku uznaliśmy, redakcja tygodnika uznała, że właśnie panu ministrowi należy się nasza nagroda tygodnikowa. Natomiast my w tym roku nie mieliśmy wątpliwości, że wyjątkowym obrońcą prawdy w ubiegłym roku był pan właśnie, panie ministrze, a ta nagroda, nagroda imienia Grzegorza I Wielkiego, jest właśnie dla człowieka, który odważnie, niezłomnie, konsekwentnie jest w stanie przeciwstawić się kłamstwu i zadbać o prawdę w polskim życiu publicznym. Pan to robił naprawdę z ogromną odwagą, ale też z ogromną klasą. I ta nagroda jest również docenieniem stylu, w którym walczy pan z tą Postsowiecką jeszcze Polską, która niestety ciągle u nas trwa. Ale mam nadzieję, że jesteśmy coraz bliżej prawdy, zresztą wiem, że zwyciężymy. Panie i Słowacy, serdecznie zapraszam.
Bardzo, bardzo serdecznie dziękuję Wam wszystkim, ale oczywiście przede wszystkim i na czele dziękuję zespołowi Nowego Państwa. A gdy mówię o podziękowaniu zespołowi Nowego Państwa, którego nagrodę tak szczególnie cenię i za chwileczkę powiem dlaczego, to nie mogę nie podziękować temu, dzięki któremu to pismo w ogóle istnieje, który je wymyślił, otoczył swoją opieką i który je po dzień dzisiejszy swoją mocą podtrzymuje. Prezesowi Jarosławowi Kaczyńskiemu. Dziękuję bardzo, panie prezesie. Dziękuję za pana wytrwałość, dziękuję za pana determinację i dziękuję za pana przywództwo, bo w czasach takie, jakie przeżywamy, przywództwo jest tyleż samo warte i tyle samo ważne, a może nawet bardziej, niż determinacja i wola narodu. Mówię to także jako historyk, jako człowiek, i myślę, że dotyczy to każdego polskiego historyka, który nieustannie pochyla się nad tym najbardziej koszmarnym momentem historii Polski, jakim były rozbiory. I to nie tylko dlatego, że dzisiejsze czasy tak bardzo nam przypominają tamtą atmosferę, tamtą sytuację i tamte zachowania.
Także dlatego, że mam takie głębokie poczucie, iż mamy wielką szansę, żeby tamtych błędów nie popełnić. A przecież wówczas było wielkie terytorium. Była olbrzymia ilość naprawdę całkiem zasobnego społeczeństwa. Był naród, elity wybitne, wykształcone, znakomite. Ale nie było przywództwa. Ale ówczesne elity, kiedy nastąpiło zagrożenie, wydały z siebie ludzi, którzy po pierwszej klęsce pobiegli do króla i mówili, tak jak Hugo Kołłątaj, jeszcze dzisiaj, najjaśniejszy panie, nie jutro, ale dzisiaj do Targowicy przystąpić musisz, żeby ratować to, co jeszcze ratować było można. I przystąpili do Targowicy. Jarosław Kaczyński nie przystąpił i nie przystąpi. I za to raz jeszcze dziękuję. A w tym podziękowaniu jest i nasze, panie prezesie, wszystkich wielkie, narodowe zobowiązanie dla pana, dla formacji, którą pan stworzył, dla całego wielkiego ruchu patriotycznego, który się wokół Prawa i Sprawiedliwości zgromadził. Ta formacja Polski nigdy nie zawiedzie. O tym jestem głęboko przekonany. I chcę jeszcze powiedzieć, że onieśmiela mnie też ta nagroda, zarówno dlatego, że jest nagrodą rzeczywiście jednego nie tylko z najdłużej wychodzących, no poza pismem Głos oczywiście, pismem niepodległościowym i prawicowym, ale także jednym z najistotniejszych dla podtrzymywania i formowania nowego polskiego, nowoczesnego patriotyzmu. I dlatego też widzę w tej nagrodzie wielkie zobowiązanie, ale także patron tej nagrody, o którym było już tu powiedziane, że niósł z sobą zobowiązanie prawdy i walki z kłamstwem, jest niesłychanie zobowiązujący. Mam to szczęście, proszę Państwa, że mówię w momencie, mówię w godzinach, w dniach, kiedy na naszych oczach Wydawałoby się zdumionych i jeszcze niepewnych siebie. Właśnie się rozpada w proch i w pył kłamstwo smoleńskie, niczym sowiecka i germańska zawierucha, jak w polskim hymnie, jak w Rocie. Jeszcze do końca tego nie widzimy. Jeszcze nam się wydaje, że te miałknięcia redaktorów, którzy dotychczas bili nas, smagali kłamstwem smoleńskim, a teraz się tłumaczą, a teraz wyjaśniają. Ja od początku wiedziałem, że to nie generał Błasik, mówi człowiek z TVN-u. Ja też tak sądziłem, dodaje ktoś z Gazety Wyborczej i ja także ktoś z dziennika. Otóż to, co się na naszych oczach dzieje, jest olbrzymią zasługą waszego środowiska. Jest olbrzymią zasługą waszej publicystyki, jest olbrzymią zasługą osoby, której tutaj niestety nie ma, ale która na pewno bardzo, bardzo uważnie nam wszystkim się przysłuchuje, jak słucha wszystkiego, co płynie z miłości ojczyzny. Ojca Tadeusza Rydzyka oczywiście. Ale nie ukrywam, że to takie przekonanie, iż nie do końca zasłużyłem, żeby być w tym gronie, wynika także stąd, że poza wspaniałą obecnością profesora Rymkiewicza mam zaszczyt wystąpić także obok pana premiera Davida Camerona, postaci, na której wszyscy uczymy się, jak zwyciężać, jak prowadzić swój naród i swoje państwo do zwycięstwa. Za to, panie ambasadorze, ekscelencjo, chcę, żeby pan wiedział, cała Polska podziwia pana premiera Camerona i podziwia państwa, pański naród i pańskie państwo. Dziękujemy, Anglio. Proszę państwa, wiemy już z pewnością, jak wyglądało kłamstwo smoleńskie. Ale być może za mało uświadamiamy sobie, że nie byłoby tego dramatu, że Polski nie dotknęłaby ta tragedia.
Że nie byłoby też tego kłamstwa, które jest zwieńczeniem, można by powiedzieć matką wszystkich kłamstw, gdyby nie cały okres ostatniego dwudziestolecia, który wychowywał naród, wychowywał społeczeństwo, próbował nagiąć kark Polaków i złamać nasz kręgosłup, właśnie nagiąć nas do kłamstwa. To kłamstwo, które zaczęło się od Magdalenki, to kłamstwo, które towarzyszyło tym hymnom na cześć bohaterskich funkcjonariuszy Służby Bezpieczeństwa i jeszcze bardziej godnych zaufania ich tajnych współpracowników. To kłamstwo, które miało pokazać, że grabież majątku narodowego to jest tak pożądana przez nas prywatyzacja, bo któż więcej poświęcił wysiłku, czasu, pracy, energii, a czasem także i rzeczywistych tragedii, jak nie ci, którzy tutaj siedzą, którzy przez cały czas dążyli do tego, żeby oprzeć nasze życie publiczne na własności prywatnej, na pracy rąk własnych, na tym, żeby państwo komunistyczne nas nie okradało. A tutaj pokazuje się jako prywatyzację coś, co jest grabieżą. To było następne kłamstwo. I wreszcie, jako konsekwencja tej całej kumulacji, tej kaskady kłamstw przyszła tragedia smoleńska i przyszło kłamstwo smoleńskie. Jestem przekonany, wierzę w to głęboko, że tak jak wszystkie siły tych, którzy wyrośli z komunizmu, skupiły się wokół kłamstwa smoleńskiego, tak jak jeszcze dzisiaj gotowi są oni tłumaczyć, że przecież brzoza, że przecież piloci, że przecież samolot, że w ogóle nie powinien lecieć, próbują jeszcze kontynuować jakieś elementy kłamstwa smoleńskiego, a więc, że tak samo jak oni się skupili wokół tej osi matki wszystkich kłamstw, tak samo znikną ze sceny politycznej, a powróci na nią suweren, powróci naród polski, powróci ten podmiot, dzięki któremu Polska była kiedyś wielka i wielka będzie, tak jak marzył, chciał i pracował Lech Kaczyński, który pozostawił nam wielki testament Roli Polski w Europie. Wielki testament przywrócenia siły narodu i państwa polskiego. I w ciągu krótkich 4 lat. Słuchajcie, to przecież na przestrzeni wieków, nawet na przestrzeni tych ostatnich 200 lat upadku Polski, 4 lata to jest nic. To jest mgnienie oka. A on te 4 lata potrafił przekształcić i z nas wszystkich wydobyć takie siły, iż doprowadził do porozumienia ludów i narodów od Odry po Kaukaz i od Morza Bałtyckiego po Morze Czarne i zrobił to z taką skutecznością, że po dzień dzisiejszy wszystkie te państwa patrzą ciągle na Polskę. I tak jak kiedyś w Wielkiej Porcie pytano, czy jest poseł z Lechistanu, tak dzisiaj w Rydze, w Kijowie, w Mińsku, wszędzie pytają, czy Polska jest jeszcze niepodległa. Odpowiadamy, tak, jest niepodległa i taką pozostanie. Bardzo, bardzo raz jeszcze za tę wspaniałą nagrodę, za siły do dalszej pracy, a przede wszystkim za waszą obecność serdecznie dziękuję i jeżeli można, jeden tylko apendiks, jeden tylko dodatek. Chciałem, pozwólcie, złożyć najwyższe podziękowania dwóm osobom, które niestety nie mogły tutaj przybyć, a które powinny tu być i powinny być laureatami wszystkich najważniejszych nagród Rzeczpospolitej. Myślę o panu premierze Janie Olszewskim i myślę o Krzysztofie Wyszkowskim. Tych dwóch ludzi, których niestety z powodu zdrowia tak bardzo tu brakuje. Ci dwaj ludzie byli współtwórcami naszych sukcesów i siły, jaką posiadamy do dalszej walki. Dziękuję, panie premierze Janie Olszewski, dziękuję Krzysiu za waszą pracę dla Polski. Dziękuję bardzo.